Siemanko, jestem pan Dados i dzisiaj gramy w skilla. Jest to mój pierwszy filmik, także jak coś źle zrobię, poprawcie mnie. Dobra, teraz się włączę jakaś ta mapa. Ja aktualnie gram w skilla jakoś tam z rok. Spodobała mi się ta gra, bo tak lubię w takie strzelaniki, typu Battlefield, GTA. Dobra, to teraz włączę mi się mapa i zaraz będziemy grali. Dobra, ładuj się, ładuj. No, czasami tak jest z tym skillem. O, wreszcie. To jest akurat mapa, gdzie się bomby podkłada. Teraz gra jakiś gracz. Zaraz będę ja grał. Dobra, jest 1-0 dla nich. Dobra, to zaczynamy. No może zaraz ktoś mi tu wyskoczy, nie zabiję. Dobra, nie. Ja teraz zrobię takiego fajnego trika. Bum. Dobra, pójdziemy w takie miejsce. Tu prawdopodobnie będą jakieś wrogowie. Tak jak mówiłem, jest tu w chacie jeden. Bo zaraz mój go ściągnie od boku. Dobra, daj mi, daj mi ich. What the help, what the help. No, jak widzicie, mnie zbili. Jest 2-0 dla nich. Dobra, zaraz wygramy, ja nie mogę. Jak gierka się spodoba, to też napiszę w opisie, skąd ją można pobrać.
Tak ogólnie to ja już tak dużo nie nagrywam, dopiero to jest mój drugi filmik, znaczy no pierwsze to było moje intro, co wrzuciłem, co sobie zrobiłem, a teraz sobie wrzuciłem, ja sobie będę filmik wrzucał. Jest teraz 23:50. Postaram się tak mniej więcej co 2 tygodnie najwięcej wrzucać filmiki ze skilla. I ten jakiś laser jeszcze ma. Można tu wykupić też gracza VIP. Są chyba 3 rodzaje VIP-ów. Jakie dokładnie, to nie wiem. Ja nie mam VIP-a, bo trzeba przecież z tego dolarami płacić, czy tam euro, nie wiem. Nie, nie chce mi się też VIP-a kupować. Jak tam kupisz VIP-a, to możesz też mieć jakieś tam bronie inne, takie jak możesz kupić sobie takie siekierki do rzucania i potem możesz ostatnio VIP, możesz sobie kupić złote bronie, srebrne bronie. Teraz akurat nowe pistoleciki wyszły, nowe spraye wyszły do pistoletów, bo też do pistoletów są spraye, którymi pomalujesz swój pistolet. Ja akurat, tak jak widzieliście, miałem taki niebiesko-biały spray. Je można wygrać codziennie, masz taką losowanie tam u góry, tam będziesz miał taką jedynkę i tam masz losowanie. I potem tego, na tym losowaniu to czekajcie, to ja wyjdę i wam pokażę. Patrzcie, jak to tak zakończę tę grę. Dobra, dajesz. No i zaraz weźmiemy, pokażę wam. Dobra, patrzcie. To jest tak. Tutaj jak macie ten księżyc, o dokładnie tu. Tu potem możesz mieć taką jedynkę, klikasz i możesz coś wylosować. Ja na przykład już w tym bardzo dużo wylosowałem. To są spraye u góry, które wylosowałem i to też. A te spraye resztę z tymi potworkami, to ja je mam z tego, z takich rynek kapsuł. Tak masz kapsuły, to tu klikasz i takie tego. A kapsuły można wygrać na mapie, już wam pokazuję. Na takiej mapie. Czekajcie, teraz szybko stworzę własną mapę.
O, na tej mapie można wygrać kapsuły. Tam jak tam do 13 rundy dojdziesz, to chyba jedną kapsułę wygrywasz, do 25 to 3, a jak przejdziesz do 30, to wygrywasz całą tu tak grę i dostajesz 5. Dobra, no to to by było na tyle. Jeśli filmik się spodobał, to subskrybujcie i łapki w górę. Cześć!